A może podwójne łóżko? Komu to szkodzi?
No, świetnie! Duży zombie, no teraz to już... Mam diamentową zbroję! Wow! Zednąłeś? Nie! Cześć! Cze, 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 cześć!
Ale... Ale nie jesteście w takim nastroju do tego. No.
Wiesz, że mało zawału nie dostałam od ciebie? Kurczaku ty? Jeden. No i może tu zbuduję ten dom.
Zbudujemy nasz dom na piasku. Wojciech. Dobra, Wojciech wygląda trochę zachęcająco. I kompleks.
Nie!
Jak córka może być daleką znajomą, którą widzisz codziennie?
I taki piernąłem teraz, pod koniec odcinka. Mam nadzieję, że podłogi nie zasikałeś. Bierz to dziecko. Bierz to dziecko. No kiedyś jeszcze trochę tego barabara zrobisz pewnie. A teraz ci to nasz na myśl. Barbara Sinara. Wygląda ohydnie. A Hubert jest łysy. Niestety nie stać nas. Bida w kraju, bułka w sklepie pięć złotych kosztuje.
Dobra, tu jest jakaś owca, ale to nie owczarnia.
O.
Byłaj na mnie. Koksa? A mam złote jabłka i co? Podskoczysz? Podskoczysz?
Co tu robi samochód? Dlaczego na schodach jest samochód? No ludzie! No, jakiś murzyn zarywa do Liliany, bez przesady. Gdyby to jeszcze był jakiś normalny człowiek.